To do tych licytacji, które przygotowała tutaj poznańska telewizja, ale przypomnę, ten słoń to nie żart, można go wylicytować, można go postawić u siebie na trawniku, na osiedlu bądź w ogrodzie, symbol szczęścia. Mamy piękną, wspaniałą słoniarnię w Poznaniu, więc taki słoń, myślę, będzie jak znalazł własna, prywatna słoniarnia. Zapraszamy do licytacji. Ta licytacja niebawem się rozpocznie w holu. Planowo podczas zespołu jest o godzinie dziewiętnastej trzydzieści pięć, a więc mamy jeszcze dziesięć minut. Będziemy grali. Pojawił się Dżem, wczesna pora, nie było tutaj tylu fanów co teraz, ale bardzo dobrze, że jesteście, cieszymy się bardzo. Słuchajcie, jak co roku znowu poznaniacy dopisali, sto dwadzieścia litrów zostało zebrane podczas, którzy włączają się w orkiestrę. Gorące brawa również dla wolontariuszy i gorące brawa dla zespołu Dżem!
Każdemu zdarza się mieć czasem ten gorszy dzień. Nie uciekniesz od tego, nie. Bankowo dopadnie cię i tam na rozpaczy nie. Będziesz sam zastanawiał się, czy sobie nie strzelić w łeb. No a jeśli nie, jak nie, to cyrk, to dwa łyk. No i jeśli to nie jest grzech, napij się, a będzie tak jak chcesz. Ja poległem wiele raz, to przyjdzie to najgorszy czas. Nie wyobrażasz tego sobie, o nie, jak się wszystko pierniczy w głowie. Mimo tych nie najlepszych dni, warto jednak sobą być. Kiedy innym już stajesz się. Zastanów się, człowieku. Zastanów się, a
Słuchajcie, słuchajcie, zaczynamy wielkie odpalanie światełko do nieba z Poznania! Osiemnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i fantastyczne, solidarne światełko wszystkich ludzi, którym nie są obce problemy innych. Słuchajcie, wspaniale, że możemy się tutaj razem zgromadzić. Światełko do nieba prosto z Poznania. Na osiemnastą urodziny Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy wielki finał, a na scenie fantastyczny, znakomity, legendarny.